Każda planeta naszej galaktyki posiada pokłady magicznej energii zwanej fluxem. Tutaj, na Akilianie, mówimy na nią oddech. Flux jest tak potężny, że musi podlegać kontroli. Wyjątek stanowią mecze futbolu najwspanialszego sportu we wszechświecie. Niestety. 15 lat temu planeta Akilian padła ofiarą tajemniczego wybuchu, który zabrał nam oddech i pogrzebał szansę na zwycięstwo w pucharze Galactic Football. 15 lat bez drużyny z prawdziwego zdarzenia. Nic, tylko lód i śnieg. Ale nadzieja powraca. Młodzi, nowi zawodnicy, chcą przywrócić Akilianowi oddech. Mają szansę odmienić nasz los. Galactic Football. W poprzednim odcinku. Niewiarygodne. Mecz się kończy, a po nich w ogóle nie widać zmęczenia. Pomyślcie, co by było, gdyby ten flux dostał się w niepowołane ręce, gdyby został użyty do celów militarnych. Twoja kontuzja jest poważna, Roket. Micro -ice, naprawdę świetnie dzisiaj zagrałeś. Nie czuję się dobrze, rozdzielając ich. W środku jest trucizna, która uwalnia się w tobie. Dostaniesz antidotum, jeśli dostarczysz nam metafluksa. Rocket nie poznał swojej matki? Opiekuj się nim, młoda damo. Pracował z profesorem Isonem. Wszyscy znamy jego tożsamość. To Sony Blackbones, przywódca piratów. Żeby pokonać Shadowsów, musimy być świetnie przygotowani, inaczej nie mamy szans. Dał ci swoją bransoletkę? Myślałem, że to twój amulet na szczęście. Od dziś twoja dobra passa się kończy. Straciłeś najlepszego przyjaciela. Co to jest? Jakiś kanał albo rurociąg? Odcinek 12. Ucieczka Spodziewałem się... Oh-oh. Za <laughs> <laughs> awaryjny plan B ewakuacja awaryjny plan B czekając na resztę drużyny jeszcze raz prześledźmy technikę shadows co to za hałas dochodzi z laboratorium klampa oh no! Oh no! Tran, daleko jeszcze do wyjścia, zaczynam mieć klaustrofobię. Za kilka metrów powinno być rozwidlenie kanałów. Nie, nic nie widzę. Czy ty przypadkiem. O! Przypadkiem co? O! Uh! Trahan, przede mną stoi Sony Blackbones. Z tobą wszystko w porządku? Boję się, że masz halucynacje. No co ty? Mówię ci! To Sony Blackbones! Przykro mi, chętnie pogadałbym z tobą, ale po piętach depczą mi roboty technoidu. Ten głos. MicroEyes, to niemożliwe, żebyś rozmawiał z Sony. Czemu nikt mi nigdy nie wierzy? Mogę panu pomóc? Nie potrzebuję pomocy. A mnie się wydaje, że owszem. Tran? Postaraj się skupić i sprawdź, które. Będę najbliżej do wyjścia. Trochę zabłądziliśmy. Dobra, już się robi. Ej, co tu się stało? Co za bałagan? Popatrzcie, kto to zrobił. Trzeba szukać wszędzie. Musimy znaleźć klampa. Trzymaj się mocno chłopcze! Tędy! Czy nie wspomniał pan, że wasz statek czeka po drugiej stronie planety? Nie do wiary! Właśnie jadę windą z najważniejszym z piratów, sonnym Blackbonesem. Nie cierpię technoidu. Jest pan moim największym idolem. Największym idolem? Nie przesadzaj, mały. Mogę wiedzieć, co robiłeś w szybie wentylacyjnym? Było mi duszno. Chciałem się trochę przejść. A pan? Miałem spotkanie ze znajomym. Sprzed wielu, wielu lat. Nie skarbie. Trochę potrzęsie. A -a -a! Kochanie, kochanie. Słyszysz mnie? Odezwij się, proszę. Ison? To tylko ja, Ison. Mieliśmy się spotkać, pamiętasz? Masz metafluksa? Jest tam. Zabierz moją żonę do swojego statku. Opiekuj się nią. Chodźmy statek już czeka. Przykro mi, nie! O mój Boże! To niemożliwe. Proszę pana, wszystko w porządku? Wszystko w porządku? Nie jest w porządku, ale przyzwyczaiłem się. Pana znajomi z technoidu postanowili nie czekać na windę. Wie pan, jak tego używać? A mam inne wyjście? Micro Ice, co ty robisz? Jeszcze na desce, stary! Śnieg jest dziś fenomenalny! Tran, nie widziałeś klampa? Wszędzie go szukamy. Micro Ice, co to za dźwięk? Nic poważnego, Tran! Dwa roboty z Technoidu strzelają do nas! jest, Błagam, mnie, to będzie to miejsce, w którym pojawi się wasz statek, to tutaj, gdzie? O nic nie pytałem. Chciałbym z wami polecieć, ale pewnie nie wolno. Ah! Ah! Sony, Ach, trafili mnie tędy, szybko. Misja przerwana, uciekli. Co mamy robić, panie? Wracamy do bazy. Zabieracie mnie ze sobą? Proszę, jaki jesteś mądry, Klamp? Przecież to szaleństwo. W końcu zauważą, że zniknąłem. Nie odzyskacie metafluksa. To się jeszcze okaże. A poza tym kto mówił, że jesteś niezastąpiony. Amba? Szukaliśmy wszędzie ani śladu klampa. Mylicie się, przyjaciele. Widać mało uważnie szukaliście klamp? Gdzie ty byłeś? W swoim pokoju. A co, jakiś problem? Arcz, możemy porozmawiać na osobności. Dobra, chodźcie ze mną. Z Piratami? Jesteście pewni? Jak mógł nas teraz zostawić? Przecież wie, że to będzie nasz najważniejszy jak do tej pory mecz. Co mu mogło strzelić do głowy? Jak on się czuje? Nie wygląda zbyt dobrze, ale jak sam powiada, wyliżę się. Dzięki za pomoc mały, uratowałeś mu życie. Mam nadzieję. Dowiem się, dokąd lecimy? Nie znasz tego miejsca. To niewiarygodne, proszę Państwa! Do końca meczu zostało już tylko nieco powyżej minuty. Drużyna Akilian nadal remisuje ze zwycięzcami poprzedniej edycji Pucharu Galactic Football. Achillianie nareszcie mają swoją drużynę marzeń. Arch i pozostali zawodnicy grają jak natchnieni. Arcz odzyskał piłkę, będąc z lewej strony boiska. Niewiarygodnie łatwo z wodem mija przeciwników. Jest już blisko pola karnego. Przygotowuje się do strzału! Foul! faul zawodnika szynałsów. Arcz podchodzi do piłki. Bierze rozbieg. Tłum wstrzymuje oddech. Możemy być świadkami bezprecedensowego zwycięstwa Akilian. Mogę zająć chwilkę? Co się stało, May? Potrafię grać nie gorzej od micro Iso. I chcesz nominować się na jego zastępcę? Jestem gotowa, by zostać napastnikiem. Ja o tym decyduję. Na razie nie mam zamiaru dokonywać zmian w drużynie. Nadal mam nadzieję, że micro Ais wróci na czas. Chciałbym teraz zostać sam. Tak, trenerze. Nie rozumiem, czemu nas zostawił. Jak mógł to zrobić? Ty też nas zostawiłeś, nie pamiętasz? To było co innego. Masz rację, bo kiedy zniknąłeś, poszliśmy cię szukać. Teraz ty dla niego zrób to samo. Dijok, nie przesadzaj. Dijok, zaczekaj. Czemu jesteś zły? On odszedł przez nas, May. Przez nas! Przecież nie mogliśmy wiedzieć, że to zrobi. Arch chce, bym zagrała z tobą w ataku. A? Wiem, wiem, też miałam wątpliwości, ale arcz tak nalegał. W końcu jest trenerem. Dobra, wracajcie na boisko Wyglądasz dużo lepiej Co? Czujesz się już lepiej? O tak tak, dobra jeszcze raz. Teraz dużo lepiej. Kto kazał Mei grać w ataku? Myśleliśmy, że ty. Jasne. W tej drużynie każdy robi, co mu się podoba. Daj jej szansę, Arch. Dobrze sobie radzi. Mei, wróć na pozycję obrońcy. Nie chciałbym się powtarzać. Hej. Nie atakować ze środka. Musisz zająć się całą szerokością boiska sam. Diżok ma rację. Muszę sprowadzić tu mikro Aisa. Nie możesz go zmusić, jeżeli sam nie zechce. Poza tym nie wiemy nawet, gdzie jest. Czuję się taki bezsilny. Chciałam cię o coś zapytać. Nigdy nie mówiłeś o swojej matce. O matce? Czemu interesuje cię moja matka? Bo nigdy o niej nie mówiłeś. A o czym tu mówić? Umarła, gdy byłem mały. Umarła? Jesteś pewien? No tak. Ale dlaczego? Nic, tak sobie. Tran, pokaż mi te plany szybów wentylacyjnych. Też masz zamiar odejść? Chcę je tylko zobaczyć. To samo powiedział mi Krois. Tran, nie jestem w nastroju. To też powiedział. Wiedziałam, że przyjdziesz. To może zobaczyłaś coś więcej? Wiem, że Micro-Ais zniknął. On zawsze był dla mnie jak brat. Mam tylko jego i ciebie. Nie ukrywaj przede mną prawdy, Maja. Chcę wiedzieć. Wiedziałaś, że dziś cię o to zapytam, prawda? To było prawie 16 lat temu. Jak zwykle poszłam szukać leczniczych ziół na leśnym wzgórzu w sektorze siódmym, niedaleko jaskiń. Szkoda, że tego nie pamiętasz. A Kilian był cudowną planetą przed zlodowaceniem. Siedziałyśmy w grocie kilka dni, żywiąc się tylko roślinami. Pewnej nocy, podczas burzy, znalazło nas kilku górników. Wtedy po raz pierwszy zobaczyłam, że cały krajobraz uległ zmianie. Było niewiarygodnie zimno. Szalały coraz silniejsze burze śniegowe. Wszyscy, którzy ocaleli, musieli chronić się w górskich jaskiniach. Chciała, żebym nazwała Cię Didzok. Dała swoją bransoletkę dla ciebie. Tyle o niej wiem. A co z moim ojcem? Nie było go z nią? Jego statek eksplodował. Ach. Przykro mi, D-Jock. Za co, Maja? Tyle dla mnie zrobiłaś. W następnym odcinku. Jesteś bohaterem. Nie mam wyjść. May, zagrasz razem z Dijokiem w ataku. Osiągnęłaś to, na czym ci zależało, więc oddaj moją bransoletkę. Gdzie jest Micro Eyes? Przestraszył się. Mecz się jeszcze nie skończył. Nie poddawajcie się. A co możesz zrobić? Stać się piratem. Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Tomasz Marzecki. Dialogi Aleksandra Drojewska. Dźwięki montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Marzena omny wiśniewska Udział Ziemi Adam Bauman, Leszek Zduń, Janusz Wituk, Anna Apostolakis, Iwona Rulewicz, Stefan Knote, Magda Krylik, Tomasz Błasiak, Cezary Kwieciński, Jarosław Dominik, Robert Tandera, Paweł Szczesny i Dariusz Odije.